Całkowite zaćmienie Księżyca w Pannie jest najmocniejszym wydarzeniem księżycowym tego roku. To zjawiskowe zakończenie w ciągu nadchodzących miesięcy wyciągnie na światło dzienne kwestie, o których mogłaś nie mieć pojęcia, pomimo że dominowały w Twoim życiu, oraz pomoże Ci je zakończyć raz na zawsze. Niezwykle pocieszający jest fakt, że po tym zaćmieniu nie będzie powrotu do tego, co było. Te zmiany są naprawdę trwałe. Zaćmienie jest o wyjściu z błądzenia w labiryncie umysłu, czyli nadmiernego zaufania do niego, a co za tym idzie, chęci kontrolowania rzeczywistości, siebie, innych oraz swojego rozwoju. Procesy, które uruchomi, przywrócą Cię do miejsca spokoju, do ciała, ku sobie, do zaufania, zwrócą ku rozwojowi świadomości jako zdrowej i potrzebnej przeciwwadze do wszędobylskiego rozwijania umysłu. Wraz z zaćmieniem przekraczamy również naiwne mrzonki i oczekiwania na rzecz dojrzałości, zdrowego zaufania w swoją wizję oraz w głęboką celowość naszego istnienia. To piękny czas, który głęboko odmieni Ciebie i Twoje życie. Zapraszam Cię do społeczności księżycowych kobiet, czyli przestrzeni Twojego kobiecego rozwoju i rozkwitu, która jest połączeniem współczesnych metod oraz powrotem do korzeni. Do zobaczenia na księżycowych aktywacjach i kobiecych kręgach z tarotem. Pięknego zaćmienia!